Idziemy znowu w stronę Zieleńca, zobaczymy, jakie waruneczki przed Sylwestrem. Tu mamy spaloną i jedziemy. I wjeżdżamy do Zieleńca.
Minus pięć.
Tak jest. My wjeżdżamy, wszyscy wracają.
Armatki chodzą.
Jest... Któryś jest.
Mamy drugi dzień świąt, dwudziesty szósty.
Tak jest.
Nie ma, ale stoki przygotowane na pewno fajnie.
No, jest to.
Na pewno było w nocy mroźno. U nas było minus dziesięć, to tu mogło...
A my się też szykujemy tu na Sylwestra. Przyjedziemy na pewno na Sylwestra.
No, w nocy było minus dziesięć, u nas pewnie... Tak, u nas było minus dziesięć, to tu pewnie jeszcze więcej.
Mhm. Jest trochę aut. Ludzi też trochę.
No święta.
Dobrze, traki jeżdżą. Dzieci zamarzną. Mm. Serki są. My zaraz też będziemy wcinać. O. My na sankach. Na miejscówce. O. Nasze ulubione miejsce. Uważajcie, bo to jest bardzo ślisko. Takie mamy waruneczki. A?
Tylko dawaj.
My jedziemy się przejść. No. Idziemy na spacerek. Dzieciaki zostały, zjeżdżają. My idziemy zobaczyć dalej, jakie są waruneczki. Idziemy dalej.
Nie tam, na tą górę.
Wychodzę.
Ja...
Po ile pana?
Ja ciemny chcę.
To da pan, dobra.
Oscypki. Tu mamy kasę. Mamy ceny.
Jak jest ten grzybek, to zjedz tego grzybka na wprost.
My na stoku na piątce. Na górze tutaj można wejść do baru. Stajemy jeszcze po oscypy do domu. Zrobimy sobie na patelni. I wracamy tu na Sylwestra. Zaobserwujcie, zasubskrybujcie nasze konto. Będziecie wiedzieć, jakie są waruneczki na stoku.